Mamy dziś początek października, kosimy kukurydzę. Znajdujemy się 3 km od gospodarstwa. Kosimy ją usługowo. Dzisiaj, teraz w tym roku jest wyjątkowo opóźniony zbiór kukurydzy, bo ostatnie lata przyzwyczaiły nas do tego, że już na początku października, nawet inaczej w połowie września maszyna była umyta, sezon zakończony. Dzisiaj mamy połowę października i tak naprawdę, początek października i tak naprawdę dopiero dziś można stwierdzić, że ta kukurydza naprawdę nadaje się do koszenia. Deszcze spowodowały, że sezon się odciągnął, no po prostu była zielona i zbytnio się nie nadawała do zbioru. Wybór ciągnika, zwłaszcza tego dużego, 250-konnego, nie był taki oczywisty. Zanim kupiliśmy Deutz-Fahra, testowaliśmy inne marki, między innymi Massey Fergusona, Case'a, Claasa. Cóż jeszcze mieliśmy? Valtrę mieliśmy też na testach. To były takie jednodniowe testy. No i najlepiej po tych testach nam się spodobał właśnie Deutz-Fahr i dlatego wypadło na Deutz-Fahra, żeśmy wybrali Deutz-Fahra.
Mamy przed sobą Deutz-Fahra 7250 250 koni z silnikiem o pojemności 6,1 litra i skrzyni TTV bezstopniowej z trzema zakresami, bo można przestawić sobie na skrzynię automatyczną, manualną albo skrzynię PTO, co jest bardzo fajne, na przykład przy sprzęgnięciu z prasą wielkogabarytową, gdzie cały czas ustawienie 1000 obrotów i pod prędkość i tak trzyma. Początkowo z tą przyczepą Fliegl przy kukurydzy miał chodzić mniejszy Deutz-Fahr, ale po paru dniach pracy i sprawdzenia, ile pali paliwa w porównaniu do New Hollanda czy Valtry, wcale nie wychodzi więcej i tak został na cały sezon przy tym Flieglu. Także mogę go pochwalić za mało spalanie paliwa. W porównaniu do reszty ciągników, czyli New Hollanda i Valtry, dziennie spalają 170 litrów, w Deutz-Fahr wychodzi 190 litrów, ale biorąc pod uwagę to, że chodzi z przyczepą Fliegl, która przywozi półtora raza więcej towaru, no to dziennie na pryzmę i tak bardziej opłacalnie jest wozić Deutzem z Flieglem. Początkowo 2 lata temu, jak kupiliśmy Deutz-Fahra w skrzyni TTV, bardzo ciężko było mi się przyzwyczaić do tego, że nie ma biegów. Teraz po 2 latach Pracy tą maszyną mogę powiedzieć, że nie wsiadł już bym w ciągnik bez skrzyni bezstopniowej. Jest to naprawdę wygodne. Tak jak niektórzy mówią, jak ktoś w osobówce wsiadł w automat, to już ciężko ma wrócić do manuala i podobnie jest tu w tym Deutz-Fahrze. Mogę sobie, nie wiem czy to zobaczymy, ustawić zakres od 0 do 50, 40 km na godzinę i tak od ile będę chciał, tyle będę jechał. W tym momencie jesteśmy na pełnym automacie. Mam wyświetlone ile mam. Przesuwam joystick do przodu i tak zwiększa się prędkość, joystick do tyłu, zmniejszam prędkość. No, większej wygody być nie może. Mogę sobie również zmienić tryb jazdy na zwykły manual i to jest bardzo, bardzo dobre, gdyż nieraz jest taka sytuacja, czy przy wyciąganiu, czy przy zaglądnięciu, że przyda się ten tryb manualny. No i tak jak wcześniej wspomniałem, tryb PTO, co współdziała z przekaźnikiem i to przy prasie wielkogabarytowej na przykład jest super wykorzystywane. Obroty na 1000 cały czas są trzymane, a zakres prędkości jazdy się nie zmniejsza. Deutz-Fahr posiada czytelny monitor, na którym praktycznie cała obsługa ciągnika znajduje się w tym jednym miejscu. Ma bardzo wiele pożytecznych funkcji, jak na przykład przepływ oleju. Tu przy tym figlu mogę sobie ustawić, jaki zakres przepływu oleju od 0 do 100% i tak szybko mi zwala ciągnik kukurydzę. Obydwa Deutz-Fahry, a zwłaszcza naprawdę to trzy Deutz-Fahry, ładowarkę, prasę i różne maszyny zakupiliśmy od dealera 100 Milagro z Ciechanowa.